Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, teraz, tu, do mnie. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź i napełnij moje serce. Wypełnij je po brzegi Bożą miłością. Niech moja dusza i moje ciało raduje się w Panu każdego dnia i każdej nocy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, wskazuj drogę. Chcę za Tobą podążać. Chcę Twój zapach czuć. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź i nigdy nie odchodź. Wszystko ma swój czas. Jest pora na wszystko i czas na każdą sprawę pod niebem. Jest czas rodzenia i czas umierania, czas sadzenia i czas wyrywania roślin, czas zabijania i czas gojenia ran, czas burzenia i czas budowania. Jest czas na płacz i czas na śmiech, czas na żałobę i czas na tańce. Jest czas rzucania kamieni i czas zbierania kamieni, czas pieszczoty i czas powstrzymywania się od pieszczoty, Jest czas szukania i czas gubienia, czas zakochania i czas wyrzucania, czas rozdzierania i czas zszywania, czas milczenia i czas mówienia. Jest czas miłości i czas nienawiści, czas wojny i czas pokoju. Jaką korzyść odniesie człowiek ze wszystkiego, co czyni z wielkim trudem? Przyjrzałem się zajęciom, jakie Bóg dał ludziom, aby się nimi trudzili. On uczynił wszystko piękne w swoim czasie. Dał też naszym sercom pragnienie wieczności. Jednak człowiek nie może ogarnąć dzieła Bożego od początku do końca. Tak doszedłem do wniosku, że nie ma dla człowieka lepszej rzeczy, jak cieszyć się i korzystać z dobrobytu. Bo gdy człowiek je i pije i czerpie radość z owoców swego trudu, to także jest darem Boga. Pojąłem, że wszystko, co czyni Bóg, będzie trwać na wieki. Nie ma tu nic do dodania, ani też nic do odjęcia. I Bóg działa tak, aby się go bano. To, co jest teraz, już było. Co ma nastąpić, już jest. Ale Bóg odszuka to, co zginęło.